Witam ponownie. Końcowe sprawdzenie systemów przed ostatecznym przykręceniem głowicy. Olej podaje. Tak wyglądają cylindry w środku. Po dwieście piętnaście tysiącach przejechanych kilometrów na napędzie jednokierunkowym, zwany potocznie wolnym kołem. Bo więcej już tego oglądać nie będziemy, czyli nie będę, bo to zostanie przykryte głowicą. O, tu słoneczko przyświeciło, może zobaczymy coś z bliższa.
Trochę bandycko, żem nagar u góry szmyrglem ściągnął, ale to jest po nawietrznej pierścieni. Nauczy się. No to na już. Chyba go nie muszę docierać, skoro już dwieście piętnaście tysięcy kilometrów przejechał. No bo mi akumulator słabnie. Przykręcą głowicę i aby nie było najmniejszych złudzeń, niejasności i domysłów, wszystkie śruby mam posmarowane. Ot, tak, smar. Znaczy one już są pomazane, ale tutaj smar i idą w głowicę. No i tak wszystkie, wszystkie i zawsze. Nie smarujcie śrub, nie smarujcie, żebyście sobie ich nie mogli powykręcać, jak przyjdzie potrzeba. Ja tych problemów nie mam, jak ich posmaruję. A nic się nigdy jakoś dziwnie nie rozkręciło samo. Szkoda, że możni tego świata nie przekazują wiedzy na temat samohamowności gwintów. Na czym to polega, czemu to służy, skąd się to bierze, z czym się to je. Cicho jak po śmierci organisty. Tylko ludzi w ciula robią. Na sucho składać, na sucho składać. Bo pajace tego potem nie rozkręcają. A lud niech się tropi. Na szczęście ich przejrzał kupa tysięcy księżyców temu i se śruby smaruje. Śruby, nakrętki, co tam trzeba.
Głowica przykręcono jeszcze na starej uszczelce, bo jeszcze będzie zdejmowano, jak będę zakładał oprawki zaworów zwrotnych czy wydechowych, znaczy zwrotnych, wydechowych. No i spróbuję to puścić. Co to będzie robić? Najwyżej mi te zawory powypadają. One są oczywiście z nierdzewki. To taka informacja dla zainteresowanych. No miałoby to działać. Tu nie mam jednego zaworu, bo przy demontażu, że stracił se te stożki zabezpieczające i nie ma dwóch sztuk, muszę spatrzyć. No, to co jest słabe, to jest cały czas słabe. Tu teraz kardan napędowy.